Jestem w takim szoku, to co po prostu się dzieje, że to jest niebywałe. Prawdopodobnie odnalazła się moja rodzina. Moja mama, mój tata, mój brat. Oni są tutaj w Poznaniu i że też są w szoku i tak dalej. I, i no, <laughs> i że czekają. Ja nie wiem, czy mam jechać do nich, nie wiem, co mam im powiedzieć w ogóle.
Niech pani zaczeka na nas, pojedziemy razem.
No, dobra, dobra, to czekam.
Dwudziestodwuletnia Maria mieszka w Polsce od dziecka. Przez całe życie była przekonana, że po urodzeniu matka porzuciła ją w szpitalu, dlatego jako dziecko trafiła do rodziny zastępczej, a potem do ośrodka wychowawczego. Gdy ukończyła osiemnaście lat, okazało się, że nie ma żadnego obywatelstwa. Kopia rumuńskiego dokumentu pozostawiona w szpitalu przez matkę nie pozwalała polskim władzom nadać dziewczynce polskiego obywatelstwa, bo nie zgadzała się na to strona rumuńska. Przez wiele lat żadna instytucja ani w Polsce, ani w Rumunii nie potrafiła załatwić tak poważnego problemu. Kilka tygodni temu pokazaliśmy w uwadze historię pani Marii. Po emisji reportażu pojawiła się szansa na ogromną zmianę w jej życiu.
Niech pani opowiada, co się stało.
To jest cała...
Oni przysłali pani to zdjęcie?
To znaczy się nie, to zdjęcie jest po prostu na Facebooku.
Aha.
E, od lewej strony jest ojciec.
Można powiększyć?
Tak podejrzewam, że to jest ojciec.
A.
Jest to matka. Jest to córka brata, żona brata, syn brata, no i brat, Niko Dumitru.
Kim oni są?
To są prawdziwi z krwi i kości Romowie.
Jak z panią ostatni raz rozmawiałem, pani mówiła, że pani niekoniecznie chciałaby poznać swoją matkę. A teraz?
Eee, myślę, że jeżeli jest już taka szansa i tak naprawdę mieszkają blisko mnie, eee, fajnie by było zobaczyć, tak?
Bliscy pani Marii mieszkają na terenie dawnych ogródków działkowych. Od kilku lat jest tam koczowisko Romów. Tam też odnaleźliśmy pana Dariusza, który społecznie pomaga Romom i bez którego nie doszłoby do tego spotkania.
<laughs> Jezus Maria.
Dziękuję bardzo.
Cześć. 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 Dzień dobry.
To twój ojciec.
Dzień dobry.
Tak, tak, proszę cię do środka. Tak. I nie wstydź się, Maria, bo masz taką rodzinę i... Tutaj, tu.
Tego obejrzałem Państwa program, że jest taka dziewczyna romska, która jest bezpaństwowcem. Zaintrygowało mnie nazwisko, które jest, jest tutaj na tym placu. Tylko jedno takie nazwisko, Dumitru. Pokazałem tutaj ten materiał, no i się zaczęło. Płacz i szloch.
Mamy czy tej...
Nie, nie, bratowej, bo wtedy w tym momencie nie było jeszcze mamy w domu, ona była wtedy w mieście gdzieś.
A kiedy mama dowiedziała się, że odnalazła się jej córka?
Około piątej po południu tego samego dnia. Tutaj kazaliśmy jej usiąść najpierw. To widziałem te, te wielkie oczy, wielkie oczy, no i natychmiast też płacz. Płacz.
Bała się spotkania z córką?
Tak, tak, wie pan, no dwadzieścia dwa lata to jednak jest kupa czasu, tak? Każdy miał jakieś tam y, obawy typu, czy córka mnie zaakceptuje, jak ona mnie oceni, co ona powie, czy, czy jak, co ona sobie w ogóle myśli, no wie pan, to są, to są potężne emocje, to trudno opisać.